Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
No i się stało się. Siemano, siemano, T V Mexicano, witam was serdecznie, ale gdzie? Zobaczcie, ten napis z tyłu. <laughs> Mówiłem, że Meksyk działa z opóźnieniem, ale działa. Jest karta, jak widać. Będziemy chodzić. Czy uda mi się coś sfilmować z, z tego chodzenia? Nie wiem, nie wiem. Pewnie będzie trudno. Pewnie będzie trudno, bo RODO i wszyscy się boją swoich ciał pokazywać na basenie. Chociaż na plaży wcale się nie wstydzą. Ale, ale będzie trudno, ale słuchajcie, no zapisałem się. Przeznaczyłem na razie na karnet stówę. Myślę, że na początek starczy. I na początek będę się strasznie męczył na tym basenie, bo dawno nie pływałem, nie ukrywam. A pływać umiem i to całkiem dobrze. Więc będzie basen, będzie basen. Jeżeli będą możliwości, tak jak mówiłem, będę nagrywał. Będę wam pokazywał, jeżeli można będzie. Jeżeli nie, trudno, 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 nic na to nie poradzę. Niektórych rzeczy nie da się przeskoczyć. To do Krzysztofa nie będzie dzisiaj materiału z Krzysztofem, <laughs> bo, bo jakiś sfochowany jest i w ogóle znowu kogoś poprzekręcał, może ten od truposzy go poprzekręcał, nie wiem. Nie mam zamiaru, słuchajcie, się z nim kłócić. Yy, nie mam zamiaru się z nim kłócić i nie mam zamiaru, kurde, z nim wojować. Jak nie ma ochoty ze mną rozmawiać jak człowiek, to niech ze mną nie rozmawia, no trudno. Jak nie dziś, to jutro, jak nie jutro, to za tydzień. A i tak będzie rozmawiał, także bez problemu. Jeszcze raz dziękuję wszystkim donaterom <clears throat> za te wspaniałe pieniążki, które, tak jak mówiłem, działam z opóźnieniem, ale działam, przeznaczę na, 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 na właśnie na to, żeby nagrywać gameplaye i czy to się komuś podoba, czy nie. Wiem, że znajdę osoby na pewno, które chętnie obejrzą, jak sobie radzę w Formule jeden. Tak jak mówiłem, wyścig przede mną się będzie Grand Prix Malezji. Myślę, że go wygram, chociaż na deszczu to tak do końca nie jestem pewien. A teraz słuchajcie, idę nad na stawy marczukowskie, tylko kurde, nie wiem, czy dobrze idę. Chyba dobrze idę, słuchajcie, no. Mam wolną chwilę, to mogę się przejść. Także wątpię, żeby dzisiaj były materiały z Krzyśkiem. Trudno, jego wola, <clears throat> niech słucha dalej telefonów i obcych ludzi, albo jakichś listów. Cóż, ja sobie jakoś tam poradzę, przeżyję. Natomiast jak tam Krzysztof będzie sobie radził, nie wiem. Ale nie jestem z nim pokłócony, absolutnie nie. Tylko że po prostu nie mam zamiaru słuchać jego, jego gadania, które kurwa nie ma po prostu kompletnie kurwa prawdy. No i słuchajcie, no jeszcze chciałbym poruszyć temat Jakże zacnej pani naszej e, Moniki Sradka. Pozdrawiam cię, Sradek, w ogóle. Czemu ty taki spięty jesteś, jak ty do niej dzwonisz? Ja pierdolę. Normalnie, stary, nie, <laughs> nie chcę tu z ciebie beki robić, ale kurde, jak dzwonisz do niej, to robisz taką minę, jakbyś już kurde w galoty narobił ze strachu. Czy ty się jej boisz? Spójrz na swój film i zobacz, jaką minę ty robisz, tak, takiego kurwa wystraszonego żółwia. Sradek, no ja pierdolę, to jest tylko Monika. Spokojnie, ona ci krzywdy nie zrobi, nie? No to tak spojrzałem na to i tak zacząłem się śmiać. Boże, jaki wystraszony gość. No z kolei jak wrzuciłeś, mając kierowcę, to kurde przypominałeś chłopie tego, e, jak on się nazywa, kurczę, mm, e, takiego gościa w kapturze z Gwiezdnych Wojen, nie? Ja nie wiem, kurczę, może naprawdę coś tam jesteś uszkodzony, ale się nie denerwuj, się nie denerwuj, wszystko jest pod kontrolą. My idziemy dobrą stroną, zaraz będziemy na Stawach Marszałkowskich. No i wracam do tej Moniki, no kurde, i Monika, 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 córka ratownika. Okazało się, że kurde, tak jak jej wszyscy jej radzili, tak, <clears throat> tak ona, nie wiem, czy jak to nazwać, czy naiwna, czy nie naiwna, bo tam różne komentarze y, były na temat y, Moniki. Czy jest na tyle naiwna i myślała, że Major to taki bęcwał kompletny, bo Major nigdy nie był bęcwałem. To, że ma jakieś ułomne rzeczy, no to ma i ma nałogi ma, ale bęcwałem nigdy nie był, bo ja Majora dobrze znam. Nie był taki głupi, nie myślę sobie, że Major jest taki biedny, pokrzywdzony przez życie, <laughs> tylko on dobrze kmini, tylko że ma problemy z czymś innym, no. Także Monisia, słuchaj, mi ciebie w sumie nie żal mi ciebie, bo ty dobrze wiedziałaś, jaki jest Major. Ty mówisz, mówiłaś, że ty miesiąc tam od listopada się e, zaczęłaś się interesować uniwersum, ale no słuchaj, no dziewczyno, oglądając filmy można wywnioskować, że, że koleś, koleś to nie jest w ciemię bity tak do końca. Ja wiem, co, co on mówił, co on sądził, już nie chcę tego przytaczać i, i tak dalej, i tak dalej. O widzach na przykład, o innych rzeczach. I to jest prawda to, co częściowo Monika lubisz. Major e, jest jaki jest i on taki będzie. On, czy on kiedykolwiek był wdzięczny pani Moniko? Czy on był wdzięczny dla Krzyśka za to, że go Krzysiek y, y, przygarnął pod dach? Bo przecież pamiętajmy, że Major zanim zaszedł do Krzyśka, to nie miał nic, nie miał domu, nie miał nic. Chodził, nie wiem, w jakichś ciuchach, nie wiadomo skąd i tak naprawdę nie wiadomo nawet skąd y, brał na jakiekolwiek życie. No chyba chodził właśnie do mopsu. I zobaczcie, nawet przecież y, nawet y, jak zamieszkał u Krzyśka, to przestał chodzić do mopsu, tylko Krzysiek musiał mu przynosić jedzenie. Więc to już powinno pani Moniko dać pani do myślenia cokolwiek y, na temat Majora, no. I, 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 i no, czy Major tak robi, jak pani mówi? No, no częściowo myślę, że tak, częściowo myślę, że tak. I, i to już Paweł też się na tym przekonał, jak to jest Kiedyś się stara mu wyciągnąć pomocną dłoń, no oczywiście na pewno skorzysta, no ale po prostu przez to, że taki jest, no, no nie zawsze to docenia i nie doceniał chyba nigdy. I nikogo, kto mu pomagał, nie doceniał chyba, chyba nie. Chyba nie. On może podziękować, jak jest w kryzysowej sytuacji, oczywiście, że tak, jak mu się pali grunt pod nogami. Natomiast <laughs> jak się przestaje palić grunt pod nogami, to, to tak jak pani Monika mówiła, no, <laughs> zlewka na wszystko, nie? On sobie doskonale poradzi, nie? Tylko ja wiem jedno, że jak major, majorem się nikt nie zaopiekuje, to, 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 to się skończy to, tym samym, co było przed, yy, przed Krzyśkiem, więc wcale bym się nie zdziwił, że jak majorowi będzie się mocno palił grunt pod nogami, to on szybciutko poleci do Krzyśka, bo wykorzysta tą sytuację, że Krzysiek, że Krzysiek wręcz można powiedzieć czeka, yy, czeka na majora <laughs> i na powrót, i to już nawet powiedział otwarcie, więc, więc słuchajcie, no kurde, żeby tak nie było, że wszystko wróci tak jak było, że znowu będzie płacz i zgrzytanie zębów przez Krzyśka, że go major nie szanuje, że go major poniża, że go major wkurwia i tak dalej, bo, bo to najprawdopodobniej, słuchajcie, do tego zmierza, właśnie do tego to wszystko zmierza, bo sam major sobie nie poradzi. Jestem tego pewien, jestem na sto procent pewien, bo on się w tym świecie gubi. On się w tym świecie gubi i tyle. I kaczka odleciała. Nie wiem, czy dzisiaj już jestem na stawach marszałkowskich. On się w tym świecie gubi i on się sobie nie poradzi z niczym, ani z jakimiś umowami, ani z jakimiś pierdołami, ani z jakimiś innymi rzeczami. Yy, bo jego trzeba za rękę prowadzić. Jak on sam będzie mieszkał, no to będzie tak, jak pani Monika mówiła, no to go, no, <laughs> no to lasu nie trzeba, wystarczy balkon. Tak bym powiedział. No i tyle mam do powiedzenia. Ja mówię jeszcze, źle mu nie życzę, ale taki jest major, no pani Moniko, no i pani myślała, że, że co, że, że, że go pani, nie wiem, na siłę zadowoli. On jest chyba szczęśliwy z tego takiego życia, jakie on prowadzi i zadowalanie go na siłę, nie wiem, czy ma kompletnie jakikolwiek sens, bo on się czuje w tym dobrze, tak jak jest. Teraz ma ochronkę, jest dobrze, nakarmią, yy, dadzą jeść. Oczywiście będzie płacz, że on ma mało pieniędzy, jak wyjdzie i tak dalej, no ale to, to już wiadomo. Ma na razie ochronkę, więc nie musi się o nic martwić. No ale jak wyjdzie, a wyjdzie już niedługo, to ochronka się skończy, zacznie się wolność, zacznie się świat otwarty, przestrzeń, sklepy i tak dalej. I, i, i widzowie również, którzy na pewno spotka, których wcześniej czy później. No i, i to nie, nie, nie skończy się dobrze, tak mi się wydaje. Ja bym chciał, żeby on coś do głowy nabrał, bo jak widać da się, a ja jestem dzisiaj akurat po, po terapii, na którą pan <laughs> Krzysztof miał zamiar przyjść, bo się strasznie zbulwersował, że powiedział, ja mówię, że idę na terapię, a Krzysztof mówi, jak to na terapię? Ja mówię, na terapię, na dziewiątą trzydzieści, na dziewiątą trzydzieści, to ja będę. Ja mówię, a cię nikt nie wpuści tam, a mnie wpuści, no ale nie przyjechał, nie przyjechał.
Trudno, jego wybór, jego wybór, przeżyjemy, jak przynajmniej, ale za to, słuchajcie, dorwałem Mario. Przypadkowo, jak zawsze, ja na Mario mam, kurde, jakiś, nie wiem, jak Krzysiek nie chce ze mną nagrywać, to się Mario mi pojawia, wiecie? Pojawia mi się Mario i to znikąd, bo stałem przy terapii i patrzę, kurde, a tu Mario z kumplem idzie. Yy, więc yy, cześć, cześć, wszystko w porządku i tak dalej. Nagraliśmy jeden materiał, więc Mario chce nagrywać i to dobrze. Yy, myślę, że się nawet mógłbym powiedzieć, że powoli się rozwija, co będziecie mieli yy, sposobność obejrzeć. Yy, no bo wpadliśmy na taki fajny pomysł i nawet całkiem, całkiem ciekawie wyszło. A polecam tutaj spacerować, powiem wam szczerze, bardzo fajne miejsce. Zaraz będę testował też piwa, trzy bezalkoholowe, trzy sztuki, e, kupione w Lidlu, zerówki. Jak to po terapii, to od razu trzeba na piwo, nie? No i mówię, no cóż ja mogę powiedzieć, pani Moniko, no po prostu, no kurde. Nie wiem, kto tu jest mądrzejszy, czy chory major, albo w pewien sposób jest major chory. Kto jest sprytniejszy i mądrzejszy, czy chory major, yy, czy pani po prostu, mi się wydaje, że no major panią wydymał i tyle, no. <laughs> Może nie fizycznie, ale, ale, ale psychicznie i finansowo na pewno, no. I, i, i dlatego tak jest, tak jak pani mówi, że major ma kupę kolegów, ale tak naprawdę nie chce mu nikt pomagać, bo chyba wszyscy go znają, no, wszyscy chyba go znają, no. Nie chcę na niego psioczyć, bo osobiście na przykład dla mnie on krzywdy żadnej nie zrobił. Ale nieraz żeśmy się kłócili na takie różne tematy bez sensu, kompletnie bez sensu, yy, gdzie dawał się wkręcić w jakieś aferki. Wiecie, że kiedyś, kiedyś ja tutaj przychodziłem, kurwa, się kąpać, jak byłem mały. O, w tych, kurde, w tej rzeczce dosłownie, wiecie? <laughs> Kurwa, ja pierdolę, wszystko wraca z powrotem. No i, i, i powiem szczerze, no, no i, i wcale się nie dziwię Pawłowi, że się Paweł nie chce zbytnio w to mieszać, i bo, bo chyba kompletną głupotę zrobił, jakby się w to mieszał. Jeszcze, jeszcze <laughs> Maverick się w to wpierdolił niepotrzebnie kompletnie. Teraz będzie miał kłopoty i problemy, kurde, z tym. Yy, z tym całym samochodem. W ogóle niepotrzebna afera to była z samochodem, bo major jest dorosły, major powinien sam zadecydować, czy go chce sprzedać, go nie chce sprzedać. Monika w pazury w to wmieszała. Teraz będą kłopoty e, o pieniądze, które tam ponoć rzekomo, rzekomo e, <laughs> wpłacił Maverick i, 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 i w sumie tutaj naj, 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 najbardziej, najlepiej wyszedł na tym major, bo tak. No jedyne tylko co minus, no że musiał zapłacić za ośrodek, no ale niestety jak się ma prywatny ośrodek, no to trzeba płacić. Natomiast tak, plusy jakie ma? Jest na leczeniu, czyli jest bezpieczny, nic mu, nic mu nie grozi, w sensie takim, że, że pójdzie do jakiegoś lasu. Zaraz zima się kończy, zaraz będzie wiosna, więc nawet jeżeli, czego nie życzę mu, pójdzie, no to i tak, słuchajcie, <laughs> przynajmniej nie zamarznie, jak to się mówi, przynajmniej nie zamarznie. Pieniądze jakieś mu tam ma, jakieś mu się zostaną na pewno, bo myślę, że połowy nie wydał yy, na, na terapię, myślę, że połowy nie wydał.
Więc cóż, wyjdzie, luz blues, wiatr hula, no, terapia załatwiona, odpoczął od wszystkiego i to dosłownie, bo, bo nie miał kontaktu zbytnio z hejtem, nie miał kontaktu z widzami i tak dalej, nie miał też kontaktu z alkoholem, ale ani z innymi używkami. E, pomieszkał sobie w Krakowie, przy okazji zwiedził trochę Kraków, pojeździł sobie, popodróżował, no cóż, cóż, no czas wracać do domu. Do którego domu, no to jeszcze się okaże. Tego chyba nikt nie wie, do którego domu, bo tutaj taka, z tego co pamiętam, wczoraj na Topczacie taka Asia, Asia yy, chce się w to pakować. No Asia, Asia, ja powiem, bodajże Asia, Asia, taki nick. Ja powiem tak, Asia, Asia, próbować możesz, ale powiem, gwarancji nie masz żadnej, żadnej gwarancji nie masz, <laughs> że, czy major, czy major się nie zerwie, czy major się zerwie, bo major to jest major, no tak jak sam zawsze mówi. No i myślę, że na tym chyba skończymy ten wywód. A ja zaraz jeszcze nagram test piwek bezalkoholowych z Lidla. A może nie będę nagrywał, może sobie posiedzę po prostu spokojnie na ławeczce. Wypiję piweczko i sobie odpocznę na łonie natury. Z zerowym piweczkiem, o kaczki łby wystawiają i tyle. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Dobra, słuchajcie, nie będę zamulał. Meksykano jest jeden, środę lajcik, środę... A, zapomniałem jeszcze. Słuchajcie, bierzemy, bierzemy, kurwa, się za tą partię. Słuchajcie, kto nie był wczoraj na lajcie, padł pomysł, robimy, kurwa, numer i walimy, otwieramy, zakładamy, przepraszam, zakładamy partię. Słuchajcie, zrobimy to dla beki. Nie po to, żeby tam komuś yy, yy, wepchać się do rządu, bo i tak tego nie zrobimy, wiadomo, to, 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 to jest po prostu yy, nawet nierealne, nie? Ale zróbmy, zróbmy bekę, zróbmy sobie, kurwa, załóżmy sobie partię. Z tego co wiem, potrzeba nam tysiąc podpisów. Jeszcze muszę się dowiedzieć dokładnie, jak to wygląda. Weźmiemy może, jeżeli Krzysiek będzie zainteresowany, wsadzimy do tej partii jeszcze Krzyśka, jeżeli będzie miał ochotę. Nic na siłę, pamiętajcie. I słuchajcie, pobawmy się w politykę, zobaczmy, czy kurwa tacy zwykli ludzie jak my, czyli tacy, którzy są na topczacie, tacy, co są widzami, <laughs> czy damy radę założyć partię? No i będziemy oczywiście wstępnie w środę na live u mnie wybierać nazwę partii, zrobimy jakieś takie małe głosowanie, kto tam jest za czym, kto, yy, także czekam na pomysły na nazwę partii. E, mówię, podkreślam, robimy to sobie dla beki, zarejestrujemy ją i zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczymy, co się będzie działo, jak zareagują na to medio, media, a zareagują na pewno. Będzie cyrk jak nic, jak jeszcze Krzysiek się zgodzi na to. Będzie na przykład wiceprzewodniczącym, bo wolę <coughs> nie dawać mu pełnej kontroli nad tym, bo to różnie może być. E, więc będzie wiceprzewodniczącym, zrobimy go wiceprzewodniczącego. Gdzieś tam może się uda pojeździć gdzieś po, po, po kraju na jeden dzień wyskoki takie wycieczkowe. Spotkanie z wice, wice, wiceprzewodniczącym partii. Także słuchajcie, może się dziać, może się dziać, możemy coś wymyśleć. E, myślę, że pomysł jest dobry. Zróbmy, mówię, zróbmy to jeszcze raz, mówię, zróbmy to dla beki, zróbmy to dla jaj, zróbmy się, pośmiejmy się z tego.
Pośmiejmy się z polityków, bo pośmiejmy się z tego wszystkiego, z tych, z tych wszystkich partii, załóżmy swoją, ze swoim programem i, i tak dalej. Słuchajcie, a mówię, gwarantuję wam, że może być kurwa wesoło, oby nas tylko do więzienia nie powsadzali, bo to tak też się może skończyć, nie zapeszam. Yy, także zróbmy to na pewno. Także zapraszam na środę na live'a na siedemnastą. Głosujemy na nazwę partii. Oprócz tego w środę, pamiętajcie, w środę słuchamy tylko przeróbek muzycznych związanych z uniwersum, czyli ze Szkolną siedemnaście. Tylko taką muzyczkę będzie można zamówić. Oczywiście tylko też ja taką muzyczkę będę puszczał. Żadnych innych muzyk nie będziemy puszczać. Będziemy szukać, szperać, gmerać yy, i wyszukiwać kawałki z przeróbkami ze szkolnej, czyli słuchamy muzy ze szkolnej i głosujemy na nazwę naszej partii. Naszej partii, którą sami, sami stworzymy, sami założymy i będziemy wszyscy mieli kontrolę. A jak zarobimy kupę szmalu, to się wszyscy razem podzielimy i chuj w dupę dla tych wszystkich innych. Już nie powiem, bo nie chcę obrażać, bo zaraz zbanują mnie. Wiadomo. Jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo o co chodzi. Także trzymajcie się, Meksykano jest jeden. Miałem się nie mieszać w politykę, ale... A czemu nie? My nie, a dlaczego nie możemy? Trzymajcie się, żółwik dla was i zapraszam na środę. O.